Kia Ceed w wersji G T. Wiem, mi ten samochód również się bardzo podoba. Ten konkretnie egzemplarz jest z dwa tysiące trzynastego roku, ma moc ponad dwieście koni mechanicznych i na chwilę obecną przejechał nieco ponad osiemdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Lakier biały, biała perła, świetnie on się mieni w słońcu, naprawdę bardzo atrakcyjnie wygląda. Niestety tego w tej chwili nie widzicie, bo słońca nie ma, mamy nienaturalne oświetlenie, także niestety tego nie widać, ale uwierzcie mi na słowo, że w słońcu ten lakier naprawdę genialnie się prezentuje. Wersja G T charakteryzuje się wieloma dodatkami, logowaniami G T, podwójną rurą wydechową w części tylnej, e, wieloma, wieloma dodatkami, między innymi alufelgi, e, listwy progowe, zupełnie inne zderzaki, no i przede wszystkim wnętrze, które bardzo chciałem Wam zaprezentować. Zaraz Wam pokażę, jak to auto wygląda z zewnątrz. E, bardzo charakterystyczny również zderzak z przodu, halogeny, światła ksenonowe oczywiście również w tym aucie są. Przejdźmy do wnętrza, bo tam również jest bardzo ciekawie i bardzo wiele się dzieje. Abyśmy nie zapomnieli, że jest to wersja G T, mamy tutaj bardzo wiele emblematów właśnie to uwieczniających. E, Kierownica z czerwonymi przeszyciami, reszta tapicerki również właśnie takie czerwone, charakterystyczne przeszycia posiada. Bardzo wygodne kubełkowe fotele z możliwością regulacji, podgrzewana kierownica, tempomat, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, bezkluczykowe odpalanie i wiele innych oczywiście dodatków w tym samochodzie jest, ale za chwileczkę Wam troszeczkę więcej o tym powiem, opowiem na ogłoszeniu, a podziwiajmy to wnętrze, nie będziemy mówić tylko o wyposażeniu. Auto kompaktowe, ale miejsca moim zdaniem z tyłu wystarczająco. Czarny sufit również bardzo charakterystyczny właśnie dla tej wersji. Jeżeli szukasz auta, które ma mieć charakter, nie ma być tylko jeździdłem, tylko czymś, do czego wsiadasz i odczuwasz przyjemność, myślę, że zachęciłem Cię do oględzin tego egzemplarza, bo jest moim zdaniem naprawdę bardzo ciekawy. Na auto oczywiście standardowo udzielimy półrocznej gwarancji na silnik oraz skrzynię biegów. Zachęcam do jazdy próbnej i do obejrzenia tego auta na żywo, bo moim zdaniem naprawdę warto. Istnieje możliwość finansowania tego samochodu, istnieje możliwość pozostawienia swojego auta w rozliczeniu, jak również można ten samochód uznać jako wpłatę własną do pożyczki. Oczywiście też skupujemy samochody za gotówkę na terenie całej Polski, więc jeżeli masz jakikolwiek samochód na sprzedaż, a z jakiegoś powodu ta oferta nie spełniła Twoich oczekiwań, w co nie wierzę, szczerze powiedziawszy, to zapraszam również do kontaktu, do zobaczenia na jeździe próbnej i nie zapomnij zostawić subskrypcji, aby być na bieżąco z autami, które tutaj dodajemy.